Siema! Tak jak wam wczoraj wspominałem, trwają aktualnie Mistrzostwa Europy w szachach. No i jako że wczorajszy filmik wam się spodobał, to dzisiaj lecę dalej i będę wam opowiadać o tym, co się dzieje. Dzisiaj wybrałem partię dwóch Polaków. Jak widzicie, tytuł to jest Polska górą, ale czy obaj Polacy wygrali? Zobaczycie, być może was sklickbaitowałem, kto wie. Także, żeby nie przedłużać, dzięki wielkie za łapki w górę, dziękuję za suby, to bardzo miłe, dzięki wam mogę się rozwijać. Odwiedzajcie moją stronę Szachomanię, natomiast my już przechodzimy do partii, ponieważ nasz wczorajszy bohater, Kuba Seman, po wczorajszym zwycięstwie trafił na niewiele gorszego zawodnika, 2548, no i oczywiście Kuba znowu nie był faworytem, natomiast grał kolorem białym, no i już w swoim krótkim 15-letnim życiu pokazywał, że z arcymistrzami umie wygrywać, także zobaczymy, jak mu poszło. Nastąpiło E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, no i tutaj Kuba zdecydował się zagrać ruch goniec C4, czyli partia włoska, totalnie, totalnie na spokojnie. Goniec C5, no niestety muszę się z Kubą skontaktować, ponieważ ja w moim kursie E4 polecam tutaj grać Gambit Evansa. Widocznie nie zna moich kursów, także zagrał C3, skoczek F6, D3, D6, roszada, H6, skoczek D2, roszada, wieża E1, A5, H3. Póki co tego typu pozycje widzieliśmy już wielokrotnie, zarówno na niższym poziomie, jak i na wyższym poziomie. Pionek na A5 idzie po to, żeby białe za szybko nie mogły zagrać ruchu B4 i żeby ten goniec mógł sobie wrócić. Natomiast pionek na A5 ma swój malutki, ale jednak minus. A mianowicie po ruchu goniec E6, gdyby ten pionek stał na A6, no to musi tutaj w jakiś sposób nastąpić wymiana gońców, albo te gońce będą na siebie patrzeć. Natomiast w tym momencie białe mają dodatkową opcję, goniec może iść na B5. I jeżeli śledzicie mój kanał, być może pamiętacie, że w bardzo podobny sposób czarnymi gra Ding Liren. I Ding Liren tutaj, jeśli dobrze kojarzę, jest fanem ruchu hetman B8 po to, żeby zagrać hetman A7 i wywierać presję tutaj. Natomiast czarny zdecydował się zagrać inny ruch, skoczek D7. No i białe kontynuują skoczek F1, coś co zdarza się w partii włoskiej oraz hiszpańskiej wielokrotnie. No i czarne atakują poprzez D5, skoczek G3, bicie, bicie, hetman F6, hetman E2, wieża D8, goniec C4, A4, bicie, bicie. Przez krótki moment, niestety, ale okazuje się, że czarne, według komputera przynajmniej, mają przewagę, bo jak tak zastanowimy się nad tą pozycją, no to co tutaj osiągnęły białe? No niewiele. W sensie są dwa skoczki, które są tak, wiecie, ładnie niby ustawione, ale goniec jeszcze się nie ruszył. Ten pionek na A4 może być uciążliwy, bo kiedyś może zagra A3, a po prostu zdobywa trochę więcej przestrzeni. Hetman jest aktywny, no póki co nad Kubą minimalne, ale jednak czarne chmury. Natomiast oczywiście dlatego w szachy grają ludzie, a nie komputery, ponieważ z praktycznego punktu widzenia może dziać się tutaj dużo, ponieważ białe mają te dwa skoczki i te dwa skoczki mają zazwyczaj jeden cel.
Zagrać skoczek H4 i wejść skoczkiem na F5. Póki co nie jest to jakieś takie bardzo dobre, ponieważ ten goniec mocno neutralizuje tego skoczka. Nawet potencjalnie kiedyś ruch G6 może być problemem, ponieważ ten skoczek kontroluje pole H6, ale wiecie, po ruchu król H7, który nastąpił, teraz G6 już może być kłopotem. Dlatego białe wróciły skoczkiem, skoczek B6, no i Kuba prawdopodobnie ogląda od czasu do czasu partię takiego ziomeczka, co się nazywa Magnus Carlsen. I Magnus Carlsen lubi sobie losowo w pozycji zagrać H4 i H5. No i teraz okazuje się, że dzięki temu pushowi pionka, i sorry dla widza, który zawsze pisze, to jest pchanie pionków. Ja mówię, że jest pushowanie, sorry. Zapuszowany pionek sprawił, że teraz to pole F5 staje się w miarę silne, ponieważ jak skoczek tutaj stanie, to teraz po G6 nastąpi wybicie i wieża się otworzy, to znaczy potencjalnie linia się otworzy, będzie można atakować po linii H. Dlatego tutaj czarne zagrają wieża D8, hetman C2, król G8, B3. Wieża A8. Zauważcie, że goniec, wiecie, tutaj dzieje się coś na drugim skrzydle, a goniec sobie siedzi i tak o. Spoko, spoko gierka. Ale ten goniec paradoksalnie pełni tutaj jakąś funkcję, ponieważ potencjalnie może strzelać po tej diagonali. Także wieża B1, zauważcie, że groziło bicie, więc wieża B1, skoczek A7. Dużo takiego manewrowania, ale zaraz Kuba przejdzie do konkretów, ponieważ tutaj gra ruch C4. C4 jest fajnym ruchem, ponieważ dość mocno ogranicza te figury. Zauważcie, teraz skoczek na B5 nie może iść, hetman już tutaj nie wejdzie. Okej, bicie, bicie. No i teraz czarne popełniają pierwszy błąd, ale jest to taki błąd, że ja nigdy w życiu nie pomyślałbym, że taki ruch może być błędem i zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Przede wszystkim czarne powinny zagrać wieżą na D8. Ruch, który wygląda po prostu głupio. Według komputera to jest najlepszy ruch, żeby te wieże były połączone, no i komputer mówi, ok, drogi Kobo, musisz grać bardzo pasywnie, bo tutaj białe mogą rozwinąć atak. Natomiast czarne zagrały ruch goniec B4. No, bardziej naturalnego ruchu się nie da wymyślić. Goniec z tempem atakuje wieżę, która musi iść na F1. Dlaczego jest to błąd? No, pokazuje Kuba, ponieważ po kolejnym ruchu gra skoczek F5 i teraz to pole już jest kłopotem. Gdy goniec stał na F8, no to to pole było, wiecie, kontrolowane, nic się złego nie dzieje. Natomiast ten goniec niby jest bardziej aktywny, ale na dobrą sprawę ta wieża tutaj wiele nie robiła, a ten goniec coś tutaj robił. Także goniec poszedł na D2, ale teraz wieża spokojnie sobie odchodzi, następuje wymiana, no i wiecie, samo to, że ten goniec wykonał kilka ruchów i wymienił się za gońca, który nie zrobił niczego, pokazuje, że to było trochę problematyczne. Nastąpiło wieża FC1, skoczek musiał wrócić, ponieważ ten skoczek tutaj wisiał, wieża D1, Wieża D7, bicie, bicie, wymianka. No i tutaj czarny zdecydował się odejść wieżą na C7. Oddał linię, ale wiecie, potencjalnie ta wieża może tutaj kiedyś się przydać. Kontroluje pole E7 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz Kuba przechodzi do ataku i to jest bardzo fajne, w jaki sposób Kuba potrafi atakować w tego typu pozycjach. Hetman G4. Niby niczym nie grozimy, ale tak naprawdę grozimy czymś i to bardzo mocno, ponieważ po ruchu hetman G5 białe zdecydowały się, podobnie jak w poprzedniej partii, poświęcić wieżę. To jest takie, wiecie, poświęcenie, że czarny nie może zbić, ale wiecie, do statystyk zawsze poświęciłem wieżę z arcymistrzem wlatuje. Więc król musiał odejść, ale teraz hetman wraca na D1 i zauważcie, co osiągnął biały dzięki temu szachowi, to, że teraz cały czas kontroluje linię D. Że teraz dwoma ciężkimi figurami kontroluje tę newralgiczną pozycję. Także nastąpiło C5, ale zauważcie, że tutaj czarny ma naprawdę bardzo dużo kłopotów, żeby w jakiś sposób działać. Wieża D7. Nastąpiła wymiana, wymiana. Hetman nagle atakuje bardzo mocno. Hetman F6, białe zdobyły pionka. No i białe mają tutaj pionka więcej. Mam nadzieję, że nie słychać pana, który strzyże trawę od rana, ale jak słychać, no to sorry. Hetman C7, król G8. No i teraz, która figura, drodzy widzowie, białych jest najsłabsza? Jak sądzicie? Każdy, kto powiedział, że skoczek, niestety nie zdał. <laughs> Kto powiedział, że hetman również nie zdał, ponieważ najsłabszą figurą jest ten skoczek. On tutaj nic nie robi. Ale gdyby stanął tutaj i mógł wejść na D5, no to by było spoko, co nie? Dlatego pyk, pyk, pyk. I teraz już stoi na E3. Zauważcie, jak się ogląda tych dobrych szachistów, jakie te szachy są proste, nie? No masz słabą figurę, poprawiasz i wygrywasz. Hetman wrócił na E8. Smutne w tej pozycji jest to, że te figury są totalnie sparaliżowane. One się nie mogą ruszać. Hetman nie może nigdzie do przodu iść, ponieważ musi bronić obu tych skoczków. Hetman tutaj wywiera presję. Skoczek nie może się nigdzie ruszyć, ponieważ jest kontrolowany przez te dwa skoczki. Totalny paraliż. I teraz Kuba zagrał tak, jakby był nie 15-letnim chłopcem, tylko 85-letnim starszym panem, który gra w szachy od 80 lat. Ponieważ młodzi zawodnicy bardzo często chcą, wiecie, szybko atakować. Nawet ja, mając taką pozycję, myślałbym o tym, jak atakować. A Kuba? Jaką mamy słabą figurę jeszcze tutaj? No ten król mógłby trochę lepiej stać, tak? To może zagramy G4. Może podejdę sobie królem. Przeciwnik nie ma żadnego ruchu. No i teraz, gdy już wszystkie figury są poprawione, Kuba zdecydował, ok, atakujemy. Pyk, F4. Bicie. Skoczek bije. Hetman musiał wrócić, bo nie miał co zrobić, ale teraz dzięki tej wymianie Skoczek może iść na D3. Zauważcie też, że to nigdy nie grozi, bo spada na C8 z szachem. Także skoczek poszedł na D4, nastąpiło skoczek E5, król poszedł na F2, nastąpiła wymiana, ale to jest totalny paraliż. Jest jeszcze taka chamska pułapka, że po tym biciu nawet nie chcemy bić. My nawet nie chcemy tutaj wziąć hetmana przeciwnikowi, my po prostu zamatujemy oponenta. Także skoczek poszedł na E7, no i teraz bardzo duży akt desperacji ze strony przeciwnika, a mianowicie zdecydował się poświęcić swoją figurę. No właśnie, tylko czy to był akt desperacji? Czy Kuba na pewno jest w stanie wygrać tę partię? Hetman będzie na spokojnie szachował tego króla. Czy będzie to wieczny szach? Hetman H2. Tu, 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 szach, tu. No i teraz okazuje się, że więcej szachów nie ma. Znaczy możemy dać takiego szacha, ale król odejdzie. I potem ucieknie tutaj i tutaj. Możemy dać takiego szacha, ale ten król zawsze w jakiś sposób przez, nie wiem, na przykład B2 będzie w stanie odejść, no i w pewnym momencie zasłonimy się skoczkiem. Dlatego widząc to, przeciwnik zagrał ruch H5. Ruch, który potencjalnie kiedyś może być dużym problemem, no bo jak ten pionek stanie na H3, mogą być kłopoty. Więc skoczek wraca. No i tutaj bardzo ładny ruch E5, szach i bardzo ładne ustawienie. To ustawienie starajcie się sobie zapamiętać. Gdy jest król szachowany przez hetmana, to jak między nimi jest skoczek, to zazwyczaj nie ma już więcej szachów. No i ten hetman jest totalnie nieaktywny. Dlatego wrócił sobie tutaj, natomiast nastąpiło jeszcze kilka ruchów i teraz bardzo ładne wykończenie ze strony młodzieńca z Polski, a mianowicie zdecydował się zagrać ruch F6. Grozimy matem. Przeciwnik może to zbić, ale wtedy kończy się to wymianą hetmanów. C5, tu skoczek idzie na F2. No i ta partia w tym momencie się zakończyła, ponieważ zbijemy tego pionka, jak pionek gdzieś ucieknie, to po prostu pchamy. Jak przeciwnik spróbuje pchać, no to podejdziemy królem. No i w pewnym momencie po prostu dorobimy sobie hetmana. Także bardzo ładne zwycięstwo Kuby. No i znowu Polska góra. Ale to nie jest wszystko, co dla Was przygotowałem, ponieważ innym Polakiem, który walczy i jest w zasadzie w szerokiej czołówce, jest Grzegorz Nasuta. I o ile Kubę Semana znam w taki sposób, że ograł mnie na turnieju i wiem, że jest totalnym koksem i nadzieją polskich szachów, tak Grześka znam z lat młodzieńczych, ponieważ jest ode mnie rok młodszy, razem jeździliśmy na Mistrzostwa Polski, nie wiem, do 10, do 12 i tak dalej lat, także trzymam za niego mocno kciuki. No i grał tutaj z zawodnikiem 2616. No, na pewno łatwo nie będzie. E4, C5, skoczek F3, skoczek C6. Obrona sycylijska. Nie będziemy tutaj za bardzo wchodzić w szczegóły. Poza tym, że ruch skoczek D5 nie jest najbardziej popularny. Teraz raczej grywamy tutaj goniec G5. Goniec G5 to jest taka linia, że wiecie, ja nie znając za bardzo debiutów, wiem, że tu się gra goniec G5. Natomiast oczywiście to nie jest tak, że Grzegorzowi skończyło się przygotowanie w siódmym ruchu. To jest po prostu inny wariant, który wybrał on na tego przeciwnika. Nastąpiło bicie, skoczek B8, A4, Wyprowadzanie figur. Natomiast to jest co? To jest to, dlaczego ja osobiście nigdy nie lubiłem grać tych wariantów kolorem białym. I pewnie dlatego ja mam marne 2200, a inni mają 2500 i je grają, ponieważ ja bardzo nie lubię sytuacji, w których czarny może jechać przez F5 i potem F4. To tak optycznie dla mnie wygląda po prostu źle. Ale idea tego debiutu jest taka, że biały atakuje tutaj i wiecie, jak te pionki pójdą, to wygramy partię, natomiast czarny atakuje tutaj i jak czarne pionki pójdą lepiej, no to czarny wygra partię. Białe zrobiły roszadę, nastąpiło A6, skoczek sobie wrócił, skoczek poszedł na C4, zauważcie, że pionek na D6 zawsze jest jakimś tam kłopotem, nastąpiło skoczek E5, no i teraz co ciekawe nie chcemy tego bić, bo bicie tutaj to by był trochę kłopot, to znaczy niby nasze pionki mogą sobie iść do przodu, ale te pionki wyglądają po prostu groźnie. Dlatego nastąpiło skoczek B6, ta wieża stoi na B8, no i teraz bardzo ciekawy ruch, ale to z tego co widzę to jest nadal teoria i Caruana z Carlsenem mieli taką pozycję w meczu o Mistrzostwo Świata, więc dobrze jest im zaufać, a mianowicie ruch F4. Chodzi o to, że teraz jak skoczek gdzieś by odszedł, no to ten skoczek stoi głupio, zagramy goniec E3, mamy dużą przewagę, bo te pionki są zablokowane, ten goniec jest trupem. Natomiast jak nastąpi bicie, bijemy to gońcem, no i kilka ruchów, które realizują to, co zarówno białe, jak i czarne chcą zrobić. No bo król H1, czy białe się trochę bronią, nastąpiło F4, zauważcie, że G4 też byłoby złym ruchem, bo odejdziemy i jest bardzo dużo dziur tutaj, także F4, goniec i tak się wycofał, no i C4. No i teraz w tym momencie to już jest taka partia, w której kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli białe zdołają uruchomić te pionki, to wygrają partię, prawdopodobnie. Jeżeli czarne natomiast rozwiną atak na tym skrzydle, to czarne mogą wygrać. Goniec C3, wieża D8, wieża poszła na A3, żeby kontrolować linię trzecią i B4. Hetman poszedł na H6, łubu-dubu, łubu-dubu, H3. No i przez chwilę wydaje się, że czarne tutaj przechwytują inicjatywę, ale zauważcie, jak ta wieża bardzo ładnie broni pionka na H3. Teraz żadne G4, no nie martwimy się o to, ponieważ możemy to zbić, hetman to kontroluje, a żadne poświęcenia tutaj nie wchodzą, ponieważ ta wieża po prostu broni. Także król poszedł na H8, goniec G4, goniec poszedł na E4, wieża E1, pyk, kluczowa pozycja. Białe, przynajmniej według komputera, to od razu wolę zaznaczyć, muszą tutaj zagrać skoczek D7 i mają ogromną przewagę, ponieważ po tym ruchu mogą to zbić i jak nastąpi jakaś wymiana, to gramy po prostu C5, możemy też to po prostu zbić. Te pionki są znacznie silniejsze niż pionki przeciwnika. Gramy B5, gramy C5, gramy D6, bla bla bla. Natomiast jeśli tu nastąpi takie bicie, no to gramy D6, C5 i znowu mamy przewagę. Niestety, grający białym jest człowiekiem, wybrał drugi najlepszy ruch, a mianowicie C5, ale on troszeczkę wypuszcza przewagę. Jednakże nie jest łatwo grać czarnymi i czarne znowu popełniają błąd. Hetman G7 nie jest najlepszym ruchem i teraz pionek już idzie na C6 i białe mają bardzo dużą przewagę. Białe wręcz są na pograniczu wygranej. Po prostu te pionki są na tyle silne, a ten atak tak bardzo się nie rozwinął, że te pionki będą decydujące. Hetman poszedł na C7, goniec D7, goniec tutaj bardzo ładnie trzyma wszystko. Goniec wrócił sobie, hetman poszedł na G4, łubu dubu, łubu dubu. No i teraz widać, że te pionki będą bardzo decydujące. Co więcej, ten hetman jest trupem, ten hetman nie bardzo może się gdziekolwiek ruszać, dlatego czarne zdecydowały się oddać pionka, żeby ten hetman mógł chociaż wyjść na pole D6. Ale z drugiej strony białe mogą po prostu wymienić hetmany i przejść do pozycji, gdzie mają zdrowego pionka więcej. Czarne co prawda mają parę gońców, ale ten pionek jest niebezpieczny. Ten pionek jest pionkiem, który wygrywa partię. Wieża D6, C7, tu B5, tu dorobienie hetmana, jakość więcej, Polska górą. Białe mają totalnie wygraną pozycję, ponieważ mogą pchać tego pionka i mogą go pchać niezależnie od tego, co się będzie działo. Nastąpiło B4 według silnika. Białe mają plus 5. Białe mają totalnie wygraną pozycję. To, co trzeba zrobić, to zagrać ruch wieża A4. Prawdopodobnie to, co Grzegorz mógł, to, czego Grzegorz mógł nie zauważyć, to to, że po ruchu wieża A8 mamy taki ruch jak skoczek C7 i po wieża A7 możemy po prostu tego pionka to zbić, ponieważ po tym ruchu możemy dać szacha, zbić gońca, wrócić, mamy wygraną pozycję. Ewentualnie tutaj w ogóle wieża B7 wygrywa z jakiegoś powodu od razu, ponieważ tu, tu, tu wygrywamy. Więc to trzeba było wszystko policzyć. Wieża A4 wygrywa partię. Wieża A5, wszystkie odejścia wieżą praktycznie wygrywają partię. Natomiast Grzegorz Nasuta policzył forsowny wariant, który daje mu zwycięstwo i zagrał ruch skoczek B6. I chodzi o to, że teraz po biciu bijemy na C8 i po A2 gramy A7. I zauważcie, czarne mogą dorobić hetmana, ale my to po prostu zbijemy, zbijemy, dorabiamy hetmana, mamy hetmana więcej. I po skoczek B6 przeciwnik zdecydował się to zbić. Nastąpiło skoczek C8, A2, A7. No i teraz prawdopodobnie bardzo duży kubeł zimnej wody na twarz Grzegorza spadł, ponieważ okazuje się, że czarne mogą brilliant move'em uratować tę partię. A mianowicie mogą tutaj zagrać ruch goniec E4. Wydaje się, że to pole jest kontrolowane przez białego, ale nie jest, ponieważ hetman zostanie dorobiony. No i tutaj nic lepszego nie możemy zrobić niż zagrać ruch skoczek D6, dać szacha, zagrać tu, zbić, ale przeciwnik dorabia sobie hetmana, król H2, F3, no i białe muszą ratować się wiecznym szachem. Nie mają jak odejść tą wieżą. Zauważcie, jeżeli spróbujemy zrobić tak, zagrać na sztuczkę, że wiecie, po tym wieża B7, okazuje się, że tutaj, tutaj, F2 i jeszcze przegrywamy partię. Także nie można było na to iść. Grzegorz Nasuta zdecydował się powtarzać posunięcia i niestety, ale zamiast wygrać i mieć bardzo duże szanse na jakieś czołowe lokaty, zremisował i nadal ma duże szanse na czołowe lokaty, ale oczywiście ma pół punktu mniej, także i tak świetna partia i to pokazuje, że ci zawodnicy, o których wielu z was pewnie nie słyszało, gdyby nie ten kanał, czyli Grzegorz Nasuta, Kuba Seman, Igor Janik, Paweł Teslaw i tak akurat o Teslafie to słyszeliście na pewno, no to oni są świetnymi zawodnikami, którzy jak równy z równym rywalizują z zawodnikami 2600+. Także śledźcie to, w miarę możliwości będę się starał dawać wam takie podsumowania rund. Nie wiem na ile często. Wiem, że na kanale Elite Chess robią chłopaki to chyba na bieżąco, także możecie sobie tam sprawdzać, na dole będzie link. A tymczasem ja się z wami żegnam, także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!